A w tym tygodniu Renault Captur, znaczy, przepraszam bardzo, e, Mitsubishi A S X, czyli tak naprawdę Renault Captur. Dobra, nieważne, jedziemy z tematem. Zapraszam Was na test najnowszego Mitsubishi A S X. No dobrze, moi drodzy, ale zanim przejdziemy do tego japońskiego nowego wynalazku, nie zapomnijcie dołączyć do subskrybentów kanału MotoOkiem, bo to dzięki Waszym subskrypcjom my możemy się rozwijać i pokazywać Wam takie samochody, jakie właśnie sobie pragniecie obejrzeć. Więc co, dzięki za subskrypcję, a my przechodzimy do A S X-a. No i co ja mam Wam o tym powiedzieć? Od dwa tysiące dziewiętnastego roku jest z nami Renault Captur drugiej generacji. A Mitsubishi postanowiło zrobić kooperację razem z Renault, czyli tak naprawdę Renault wciągnęło Mitsubishi do własnej grupy i tak oto tym efektem mamy coś takiego, czyli Renault A S X, czyli bardziej powiedzmy Mitsubishi A S X. No właśnie, tutaj się dosyć dużo zmieniło. Mitsubishi A S X to tak naprawdę był bardzo fajny samochód, który
Introducing the new Mitsubishi A S X, engineered for life's everyday adventures and beyond.
który był bardzo także popularny w gamie całego Mitsubishi. Był jednym z najchętniej wybieranych samochodów takich crossoverów, które naprawdę dosyć dużo zawojowały na rynku, miały fajne, wolnossące silniki i to wszystko działało, było dosyć dobrze wykonane i było naprawdę fajnym japońskim samochodem do właśnie ostatniej generacji. Najnowsza generacja, no właśnie, to tak naprawdę już nie jest A S X. A co tu się wydarzyło? No wydarzyło się dosyć dużo, czyli tak naprawdę Renault Captur w wersji A S X. Tak, i tak jak widzicie, my żeśmy już jakiś czas temu, dosyć dłuższy czas temu, bo to chyba był jeden z pierwszych filmów, testowali właśnie Renault Captura w wersji plug-in hybrid. A teraz dosłownie mamy praktycznie identyczny samochód. Co tu się zmieniło? Nie zmieniło się praktycznie nic. Oprócz tego, że został zmieniony pas przedni tak delikatnie, dosłownie zmienione tutaj jakieś detale w formie chromów, pojawiło się oczywiście logo w formie Mitsubishi, A tak to nawet te reflektory, wszystkie dokładki, nawet te kolory, które są, to dosłownie jest kopia Renault. Nawet im się nie chciało zmienić świateł, bo nadal mają napis L E D Pure Vision. Co prawda światła tutaj w tym egzemplarzu i ogólnie w grupie Renault są bardzo fajnym elementem, bo są naprawdę mocne. Światła LEDowe, halogenowe, ale naprawdę na bardzo fajnym poziomie i naprawdę ta ostrość odcięcia i to światło, które jest w nocy, bardzo dobrze zasługuje oczywiście na pochwałę, jeśli chodzi już od dłuższego czasu. Wersja Intens, połączona z biało-czarnym dachem, tak naprawdę za cztery i pół tysiąca złotych dopłaty. Kolorystyka jest dosłownie identyczna, taka jak w przypadku Renault Captura, czyli macie naprawdę fajną paletę kolorów. Czerwony, niebieski, żółty, pomarańczowy, połączony z czarnym dachem, z szarym dachem, stalowym dachem, białym dachem, więc tego naprawdę jest dosyć dużo. No tak, ale czy to jest A S X? Nie wiem. No dobra, ale trzeba wam także opowiedzieć o kołach, to w końcu już jest tradycja. Jeśli chodzi o koła, macie osiemnastocalowe felgi, które są dosłownie identyczne jak w przypadku Renault Captura w wersji Intens, a w Mitsubishi A S X macie dosłownie dwie wersje wyposażenia i tak samo w najwyższej wersji wyposażenia Intens macie osiemnastocalowe koło, które wygląda dosłownie identycznie. Bardzo ładne, nowoczesne, ciekawie wyglądające, z polerowanymi takimi rantami w formie pięciu takich jakby ala telefonów, trochę mi to przypomina Alfa Romeo, nie wiem czemu. No i zmieniony oczywiście znaczek na Mitsubishi. Czy Japończycy cokolwiek zmienili od bocznej strony? Nie. cztery dwadzieścia dwa metra długości, czyli tyle samo co Captur. dwa sześćdziesiąt sześć metra rozstawu osi, tyle samo co Captur. Nawet włącznie prześwit siedemnaście i cztery dziesiąte centymetra. Tyle samo co Captur. Co nie zmienia faktu, że Captur jest bardzo fajnie wymierzonym samochodem i A S X to też także oczywiście pozyskał dzięki temu. Bardzo fajny, kompaktowy crossover, który ma naprawdę sensowne właściwości, powiedzmy terenowe, bo siedemnaście centymetrów prześwitu pozwoli Wam spokojnie dojechać na Waszą działkę, czy jakiekolwiek inne bardziej błotne tereny. Co prawda, niestety nie możecie tutaj mieć żadnego napędu cztery na cztery, bo platforma Renault tego kompletnie tutaj nie przewidziała. A, no tak, ale nie zapomniałbym oczywiście o tych pięknych, szarych, srebrnych relingach, czarnym dachu, dodatkach, ale to już wszystko znacie. Japończykom nie chciało się nic zrobić dosłownie z zawieszeniem. Nadal z tyłu jest belka skrętna i nadal są hamulce bębnowe. Serio? Naprawdę? Aż taka kopia? Ale tutaj już się Japończycy postarali, tutaj troszeczkę zmian jednak jest. To, co zawsze było w Capturze, to na pewno światła, to było naprawdę fajnym elementem. Ten czarny dach połączony z przyciemnionymi szybami to też zawsze dobrze wyglądało. Nawet pojawił się tutaj, uwaga, znaczek Mitsubishi w tych lampach. No, brawo Japończycy. No i mamy tutaj najwięcej zmian. A tak naprawdę Co to jest to? To nie wiem. Wygląda trochę jak jakiś nosorożec. Największymi zmianami to są napisy i dosłownie to coś na środku, co wygląda, nie wiem, nawet ciężko mi to określić, co to jest. No po prostu jest zastosowana tutaj kamera, do tego ogromny napis Mitsubishi, żebyście nie pomylili na pewno, że to jest Captur. Macie tutaj duży napis Mitsubishi, no i taki już mniejszy, bardziej skromny napis A S X. Plastikowy zderzak, dodatkowe elementy w formie piano black oraz mocno podciągnięty tył to są takie znane elementy, jeśli chodzi faktycznie o Captura. To jest cała stylizacja tego samochodu. Tu nic więcej się nie zmieniło. Czas na gamę silnikową, a czy cokolwiek tu Japończycy zmienili? Nie, nic tu nie zmienili, ale tak naprawdę nie było co zmieniać, bo szczerze powiedziawszy naprawdę gama silnikowa Renault jest bardzo fajna i naprawdę dosyć dobrze dopasowana, jeśli chodzi o Captura. A co my tutaj mamy? Po otwarciu maski od razu jest tutaj widoczne, że mamy tutaj do czynienia z konstrukcją Renault i z silnikiem także Renault. Co mamy tutaj na pokładzie? Silnik jeden trzy T C E o mocy stu czterdziestu koni, tak jak w naszym przypadku, i dwustu sześćdziesięciu niutonometrów. Rozpędza ten samochód w jakieś dziesięć sekund do pierwszej setki, ale w spokojności wystarcza, ze względu na to, że to jest czterocylindrowa jednostka z turbo doładowanie, to naprawdę ma bardzo fajny ten moment obrotowy i ten samochód jest także w miarę lekki, bo waży okolice tony trzysta dziewięćdziesiąt kilo. To jest tak naprawdę bardzo fajna, lekka bryła, która jest napędzana przez dosyć fajny także silnik. Jest także mocniejsza wersja tego silnika stu pięćdziesięcioośmiokonna, możliwa do połączenia także ze skrzynią D C T. Ostatnim elementem tak naprawdę jest hybryda, hybryda typu plug-in, czyli połączenie silnika jeden sześć, moc okolice stu czterdziestu ośmiu koni i możliwość przejechania na prądzie chyba okolice trzydziestu kilometrów, co także dla Was żeśmy sprawdzili w jednym z naszych pierwszych filmów na tym kanale, gdzie sprawdzaliśmy faktyczny zasięg właśnie Renault Captura. Jeśli oczekiwaliście tutaj jakichkolwiek japońskich silników w formie wolnossących, długowiecznych, długotrwałych, przejeżdżających pół miliona kilometrów jednostek, to niestety ta era się już skończyła, ale nie zmienia to faktu, że silniki, jakie zostały zastosowane tutaj przez Renault, to naprawdę są bardzo fajne konstrukcje, które nie będą stwarzać Wam jakichkolwiek problemów, więc tutaj naprawdę temat został dopracowany. A jak z praktycznością bagażnika? Tutaj jest nadal rewelacyjnie. Captur zawsze miał dosyć dużą oczywiście pojemność bagażnika i A S X także ma dosyć sporo. czterysta dwadzieścia dwa litry pojemności bagażnika jak na B plus crossovera to jest naprawdę bardzo fajny wynik. I jeszcze możecie go powiększyć sobie do tysiąca dwustu siedemdziesięciu litrów. Fajne elementy, bo macie jeszcze podwójną podłogę, dzięki której możecie sobie pochować kilkanaście różnych pierdół dosłownie tutaj pod spodem, lub także skorzystać z tego, że możecie mieć równą podłogę i tak progu praktycznie nie ma wtedy. Jedno słabe halogenowe światełko oraz dosłownie dwa pseudohaczyki na jakiekolwiek zakupy, no to jest domena Francuzów.
Czas na wnętrze. Chodźcie, zobaczymy sobie, czy tam coś się zmieniło. Jest nudne, nijakie. Jest klonem Captura. Jest Renault, a nie Mitsubishi. Japońskości to tu nie ma. Czas na wnętrze. A tutaj mi się przypomniała jedna z fajniejszych rzeczy, jakie właśnie miał zastosowany Captur i A S X sobie to też także przygarnął. Zobaczcie na to. Przesuwna tylna kanapa. Możecie sobie powiększyć bagażnik dosłownie. A kiedy chcecie więcej miejsca na nogi, przesuwacie sobie to dosłownie do tyłu. Miejsca na nogi od groma, miejsca nad głową także od groma. I szczerze powiedziawszy, nawet chyba poprawili jakość plastików, bo nie ma tutaj takiej chamskiej, twardej skorupy, tylko jest troszeczkę jakoś lepiej. Tak bardziej miękko. Ale chamska, twarda skorupa nadal jest tu. Wszystko jest twarde, plastikowe. Na środku pojawiły się dwa porty U S B, pojawiło się także dwunastowoltowe złącze, a nawet pojawiły się nawiewy. A tak naprawdę tu się nic zbytnio nie zmieniło. To nadal jest bardzo fajny, kompaktowy crossover, w którym jest dosyć dużo przestrzeni z tyłu, a także i z przodu, co Wam teraz faktycznie to pokażę. Czas na przednie wnętrze. Co tu się zmieniło? Nie zmieniło się nic, ale tak naprawdę mamy bardzo fajne wnętrze, które ja bardzo lubię w Renault, szczerze powiedziawszy. Zacznijmy sobie od foteli, które naprawdę są bardzo fajne, przyjemne i w tej wersji Intens, tej najwyższej wersji wyposażenia A S X-a, są wykonane z półskóry oraz takiego przyjemnego materiału na środku, który jest naprawdę bardzo miły w dotyku. To jest projekt Renault, który już się przejawia dosłownie we wszystkich możliwych modelach. I tutaj co zostało zmienione, to została zmieniona dosłownie tylko wyłącznie kierownica, a tak naprawdę znaczek. Znaczek na środku przywędrował tutaj Mitsubishi, a tak to jest dosłownie wszystko to samo. Miękkie, przyjemne materiały oraz ta kierownica chyba nawet mam wrażenie została poprawiona, bo jest jeszcze miększa niż była w przypadku właśnie Renault. Przed oczami kierowcy tradycyjny wyświetlacz, który dosłownie występuje w kilku różnych konfiguracjach i zmieniacie go sobie za pomocą właśnie trybów MySense czy tam MultiSense. Macie kilka różnych grafik odnośnie oczywiście trybów jazdy, których korzystacie. Tak naprawdę po lewej stronie temperatura silnika, po prawej stronie stan paliwa i komputer pokładowy, którym sobie sterujecie dosłownie z kierownicy. Po lewej stronie jakieś drobnostki w formie lane assistu, czy tam regulacji, czy nawet podgrzewania kierownicy, bo także w tej wersji pojawiła się podgrzewana kierownica, czy nawet podgrzewane dwustopniowo fotele przednie, więc to jest taki dodatek, który fajnie, że już w A S X-ie jest. Twarde materiały tutaj po boku, ale pojawiło się nawet tutaj miękki podłokietnik. Z takich upierdliwych rzeczy pojawiło się tu piano black, które na pewno się porysuje. Mamy dosyć niewielki ekran, który dosłownie jest wielkości przeciętnego iPhone'a, który mógłby być, szczerze powiedziawszy, większy i w Renault jest o wiele większy, ale tutaj w tej wersji występuje taki dosyć niewielki, ale fajny plus za to, że już jest Android Auto bezprzewodowe na pokładzie, dzięki czemu możecie skorzystać sobie z, z własnego Spotify'a, czy także z map Google'a, dosłownie za jednym kliknięciem. Klimatyzacja, która nadal jest upierdliwa i nadal ma swoje problemy, jak to w Renault, czyli że kiedy włączycie tryb automatyczny i podciągniecie temperaturę, wyłącza się klimatyzacja i czasem jest problem ze schłodzeniem wnętrza, ale te problemy już dosłownie znamy, jeśli chodzi o Renault. Pod spodem dwa porty U S B oraz ładowarka indukcyjna, to fajnie, bo w Renault za to musicie dopłacić, a tutaj jest dosłownie to wszystko w standardzie. Pojawił się oczywiście ręczny elektryczny, czy także właśnie auto hold. No i to jest tak naprawdę tyle. No i słynna gałka wybieraka biegów, jeśli chodzi właśnie o Renault, stosowana dosłownie w każdej możliwej wersji, ale co fajne, macie sześć biegów, a nie pięć. A jak jeździ A S X? Tak naprawdę nie zmieniło się tutaj też dosłownie kompletnie nic, ale Renault Captur bardzo dobrze jeździło i tak samo jeździ A S X. Pewność prowadzenia bardzo fajna, sztywna w miarę reakcja na kierownicę jest także dosyć to wszystko jakoś tak przyjemnie ze sobą zestrojone, ale połączone także z dosyć dużym komfortem, jak to w przypadku Francuzów. Jeśli chodzi o zawieszenie, bardzo proste, tanie w naprawie zawieszenie. Z przodu kolumna MacPhersona, z tyłu belka skrętna, która oczywiście wytrzyma bardzo dużo i to czuć, że ta belka skrętna z tyłu jest, bo jest naprawdę komfortowo i to jest takie po prostu charakterystyczne prowadzenie właśnie jeśli chodzi o francuskie samochody. Warto na pewno pochwalić ogólnie cały układ napędowy. Podoba mi się jego dynamika w takiej formie, że zrzucacie sobie jeden, dwa biegi i ten silnik naprawdę bardzo fajnie napędza ten samochód i to jest fajne w tym samochodzie. sto czterdzieści koni, a tak naprawdę możecie mieć nawet sto pięćdziesiąt osiem koni. To różni się dosłownie tylko mapą, jeśli chodzi o ten samochód, dosłownie silnika, ale tak to jest naprawdę bardzo fajnie, żwawo. Biegi, co ważne, także skakują i jest to takie płynna zmiana. Do tego sprzęgło działa naprawdę wyjątkowo dobrze. Jest takie bardzo przyjemne, gładkie w naciskaniu i ta kończąca faza jest taka przyjemna, że nie walczycie z tym sprzęgłem, tylko jest naprawdę tak przyjemnie, gładko to wszystko zrobione. Do tego skrzynia jest sześciobiegowa, dzięki czemu na przykład przy trasach takich autostradowych prędkościach sto czterdzieści kilometrów na godzinę macie troszeczkę większą ciszę, bo macie w końcu ten taki jeden nadbieg, ale tak to jest naprawdę wyjątkowo dobrze to wszystko zestrojone. Ale ten silnik już znamy, znamy z Daci, znamy z Renault'ek, znamy po prostu z dosyć dużych, większych czasem nawet samochodów. On sobie potrafi naprawdę poradzić i jest w miarę przy tym także sensownie ekonomiczne, ze względu na to, że średnie spalanie to jest jakieś siedem i pół do ośmiu litrów maksymalnie, jeśli chodzi nawet o taki tryb miejski. W trasie jesteście w stanie zejść takich do siedmiu litrów, a nawet sześciu i pół litra na sto kilometrów, dzięki czemu faktycznie te czterdzieści osiem litrów w baku jest w stanie sensownie A S X-a także napędzić na w miarę większym także dystansie, bo okolice pięćset kilometrów spokojnie zrobicie na jednym baku. Wyciszenie, no tu jest jeden pewien mały problem. Przy wyższych prędkościach cholernie słychać lusterka oraz cholernie słychać dosłownie słupki. Coś tutaj jest nie tak i to było także problemem w Capturze i tutaj jest dosłownie identycznie, bo po prostu Świszczy. Po prostu bardzo mocno świszczy i jest to dosyć mocno zauważalne. A tak to wyciszenie jest po prostu tradycyjne, normalne, jak przystało dosłownie na grupę francuską Renault, bo po prostu jest zacnie. To nadal jest bardzo dobry samochód, nadal dobrze się nim jeździ, nadal się nim jeździ komfortowo i myślę, że przypadnie do gustu większości osób, bo jest po prostu zwykłym, normalnym samochodem, który nie daje nie wiadomo jakich wrażeń z jazdy, emocji i tak dalej, i tak dalej. On po prostu jeździ, ma was zawieźć od punktu A do punktu B i zrobi to naprawdę przyjemnie i komfortowo i taki właśnie jest A S X. No i tak, moi drodzy, oto się jeździ A S X-em. Bardzo fajny, komfortowy samochód, ale do tego nas przyzwyczaił Renault Captur, czyli tak naprawdę mamy tutaj taki sam mariaż, mamy to samo dosłownie, co jest dostępne właśnie w Renault. Ale jest to wszystko tak jakoś zgrane ze sobą. Mi osobiście naprawdę Capturem czy A S X-em się bardzo dobrze jeździ, ze względu na to, że mamy bardzo fajny, dynamiczny silnik, dosyć dobrą, dopracowaną skrzynię biegów jak na Francuzów. Może coś tu Japończycy jednak lekko dubnęli, ale szczerze powiedziawszy, jak na Francuzów mamy bardzo fajną, precyzyjną sześciobiegową skrzynię biegów. Sensowne w miarę spalanie na poziomie sześciu do siedmiu litrów, y, też jest w stanie tutaj w miarę być uzyskane i to, co mi się podoba, to jest na pewno styl tego, że możecie jednak sobie to dokonfigurować według siebie, mogą być to zwariowane kolory, nawet w przypadku tego A S X-a. Ale czy to w ogóle wszystko ma sens? No właśnie tutaj jest największa zagwozdka. Najtańszy możliwy A S X kosztuje sto dziewięć tysięcy złotych i uwaga, pięć tysięcy złotych tańszy jest właśnie Captur. I tutaj największa zaczyna się walka z sensem takiego podejścia, czy w ogóle jest sens podejść do salonu Mitsubishi i w ogóle się zastanawiać nad A S X-em, czy po prostu nie pójść i nie kupić od razu Captura. I tutaj oto to pytanie zostawiam Wam w sekcji komentarzy, bo ja szczerze powiedziawszy sam nie wiem, co miałbym wybrać. Najdroższe wersje sto czterdzieści pięć tysięcy złotych, a Captur nadal jest jednak o te pięć sześć tysięcy złotych tańszy, bo uwaga, nawet Mitsubishi daje na swoje samochody rabat w wysokości pięciu tysięcy złotych tak od wejścia, co nie zmienia faktu, że ten samochód najprawdopodobniej będzie miał dosyć duże problemy ze sprzedalnością, bo raczej nie będzie się sprzedawał, bo wszyscy raczej pójdą do Renault i kupią raczej właśnie Captura. No i tak oto, moi drodzy, jeśli chcielibyście sobie zakupić takiego kameleona francuskiego, a tak najbardziej japońskiego, czyli Mitsubishi A S X, no to widzicie, wygląda to tak, jak wygląda, co nie zmienia faktu, że to nadal jest bardzo dobry samochód, tylko po prostu z innym znaczkiem. A ja serdecznie Wam dziękuję za obejrzenie tego nietypowego materiału, w którym może trochę się pośmiałem z tego samochodu, ale szczerze powiedziawszy, cała branża się śmieje z tego, co się właśnie wydarzyło, że Mitsubishi tak naprawdę jest Renault i wszystkie ich modele tak naprawdę są Renault, więc tak to aktualnie wygląda. A ja dziękuję Wam za obejrzenie tego materiału, zapraszam Was także do subskrypcji kanału MotoOkiem, bo czasem pojawiają się tu takie bardziej śmieszne filmy oraz pojawiają się takie konkretne recenzje, jak zawsze widzicie, więc co, dzięki za subskrypcję, do zobaczenia w następnym materiale, cześć, hej!